Witam wszystkich Państwa serdecznie spod znaku Bliźniąt na Waszym czytaniu od 11 do 18 sierpnia 2025 roku. Karty już są rozłożone, przetasowane, abyśmy zaoszczędzili czas. Także przejdźmy do czytania. Moi drodzy, co odchodzi do przeszłości w tym tygodniu, to jest to koło fortuny, który mówi o tym, że jakiś etap zakończył się dla Was, jakiś etap intensywnych zmian, jakichś nieprzewidzianych zwrotów akcji i wpływu losu na Wasze życie. Czas, w którym byłeś prowadzony przez jakieś siły większe niż Ty sam, sama mogłaś sobie zdawać sprawę, czyli przez jakąś karmę, przeznaczenie, synchroniczność. Na szczęście ta faza dobiega końca w tym tygodniu. Jeżeli wasz ostatni czas był jakiś pełny niespodzianek, zarówno pozytywnych, jak i tych trudnych, to teraz właśnie wchodzicie w okres większej stabilizacji lub też świadomego kierowania waszym losem. Jest to dosłownie zakończenie jakiegoś cyklu karmicznego. Możliwe, że domknęliście jakiś ważny cykl, czy też to był cykl emocjonalny, duchowy, a być może zawodowy, co dla niektórych. To, co miało się wydarzyć, już się dokonało. Wychodzicie z roli właśnie takiego pasażera, pasażerki losu. Od poczucia, że życie ci się przydarza, że przestajecie być bierni wobec zmian, zaczynacie je współtworzyć w tym tygodniu. To jest przepiękny moment od przejścia ku świadomemu tworzeniu. Przechodzicie od chaosu do struktury, od przypadku do intencji. Karta wyroczni do naszej karty koła fortuny, która wypadła, mówi o tym, że w każdym momencie, przepraszam, wszechświat konspiruje, aby pchnąć was do przodu.
Do myślenia tego prawidłowego, do energii miłości. Także cokolwiek się działo u Was przez ostatni czas, było to karmiczne, to raz, a dwa, zaplanowane z góry. A tylko po to, żeby Was pchnąć właśnie, żebyście myśleli prawidłowo, żebyście weszli na Waszą ścieżkę, żebyście byli w tej energii miłości, do siebie przede wszystkim. Do innych tak, ale bardziej bym powiedziała do siebie. Bo jak są takie karmiczne rzeczy, to one nas uczą. To jest lekcja dla nas. To jest lekcja tworzenia siebie, nas samych. I karta wyroczni właśnie przepięknie współgra z kartą koła fortuny, które nam wypadło na to, co odchodzi do przeszłości u Was, bliźnięta. I na szczęście to już odchodzi do przeszłości, czyli te lekcje karmiczne się zaczynają kończyć. Co za fantastyczna wiadomość. A co w teraźniejszości? No w teraźniejszości, czyli na ten tydzień wypada Wam mag, który mówi o tym, że jesteś teraz w pełni wyposażony, aby manifestować swoje wizje, nie tylko duchowe, ale te praktyczne też. To moment, aby wasza kreatywność, wiedza i wola działania splotły się w końcu w jedno, aby tworzyć przestrzeń do realnej zmiany, czyli ten tydzień będzie polegał na takim tworzeniu zmiany. W tym tygodniu zrozumiecie, że macie wszystkie narzędzia w dłoniach. Kielich, uczucia, miecz, umysł. Widzicie ten mag za tymi pierścieniami. On właśnie to wszystko trzyma. On ma to wszystko we własnej dłoni. On tworzy. To on ma tą moc w ręce, tak? Czyli tak jak powiedziałam, ten kielich uczucia, miecz umysł, buława, czyli wolę i monetę, czyli materię. To wy świadomie możecie połączyć te wszystkie żywioły i działać i tworzyć. Cokolwiek w tym tygodniu nie zamanifestujecie, czy zainicjujecie, to będzie to początek nowego etapu. Nie bierny, ale aktywny. Aktywnie będziecie inicjatorami, twórcami waszych kreacji. Wasze pomysły mają moc urzeczywistnienia się w tym tygodniu. Również możecie odczuwać przypływ pewności siebie, tego, że wasza obecność przyciąga, że jesteście liderami, przewodnikami, możecie inspirować innych albo sami czuć się zainspirowanymi. Ludzie będą czuli waszą energię. Nawet jeśli nie wszystko jeszcze zostało wypowiedziane, to i tak już będziecie wiedzieli, że zaczynacie coś nowego, że macie tą moc, zrozumiecie, że to jest w was moc tworzenia czegoś nowego.
Karta wyroczni, która wypadła do maga na ten tydzień, mówi, że kluczem do modlitwy jest to, abyście zapomnieli, co myślicie, że potrzebujecie. Super, super to współgra z tym magiem. Już Wam tłumaczę, dlaczego ja tak uważam, bo jeżeli ta karta tutaj mówi o tym, że kluczem jest zapomnienie tego, co myślicie, że potrzebujecie, no to właśnie tak, ja myślę, że to jest ten klucz, bo ten mag ma wszystko w swoich rękach. Nie planujcie naprzód, bo coś, co możecie uważać, że tak, ja tego potrzebuję i to jest właściwa ścieżka, to po to właśnie była ta karma, żeby was ściąć. To, co myśleliście, że jest wam potrzebne, to nie jest właśnie to. Wy macie coś stworzyć sami z siebie, od nowa. To wy macie być twórcami własnego życia, waszego świata, tego, co wy potrzebujecie. Tworzyć na waszych narzędziach, nie na czyichś, tak? Zapomnijcie to, co macie w myślach. Odejdźcie od myślenia, zacznijcie działać. Bo to, co myślisz, że potrzebujesz, niekoniecznie jest dla ciebie dobre. Dlatego to wszystko się zawaliło. Ty myślałeś, że tego potrzebujesz, ale to nie jest twoja ścieżka, to nie była twoja ścieżka. Dlatego za przeproszeniem tak przysłowiowo po pupie mogliście dostać ostatnimi czasy, bo los was po prostu nakierował. Cokolwiek się działo, nie było to dla was. To jest przeszłość, to odchodzi do przeszłości. Wy jesteście kreatorami waszego życia. Ta karta również mówi o tym, że jesteście w stanie połączyć to, co mistyczne, z tym, co konkretne. Że będzie to idealny czas na działania, które mogą zintegrować to, co sobie marzycie, czy nie wiem, czy tworzycie muzykę, czy jakąś komunikację po to, aby mieć jakąś większą wizję. Życie, wszechświat ma dla was większy plan. To, co mieliście do tej pory, to było zbyt małe. To nie było dla was. Tak? Także nie zawsze to, co myślicie, że potrzebujecie, jest dla was dobre. Plan był wyższy i inny. Naprawdę, często i gęsto my sobie nie zdajemy sprawy, jak piękne rzeczy są przed nami. Boimy się dać krok do przodu i trzymamy się jednego i nie możemy ruszyć. No i potem się dzieje, że właśnie jest nam ciężko i źle. Ale to jest tylko po to, żeby was nauczyć, żebyście wiedzieli, że to wy macie moc tworzenia.
I tak na koniec tygodnia, dzięki właśnie tym przemyśleniom, tym wnioskom, temu uczuciu, które do Was przychodzi w tym tygodniu, zrozumiecie, że nadchodzi do Was właśnie teraz czas struktury, stabilizacji, takiego świadomego przywództwa nad Waszym życiem, nad tym, co chcecie. Po etapie maga, takiej twórczej inicjacji, wkroczycie w taką fazę, gdzie Wasze wizje zaczną przybierać konkretne formy, wymagające ram, decyzji i odpowiedzialności. Na koniec tygodnia możecie ugruntować Waszą wizję, Wasze pomysły, to, co chcecie stworzyć. Zaczynacie to konkretyzować na koniec tygodnia. Zaczynacie budować fundamenty, ustalać zasady, tworzyć struktury. Przejmujecie w końcu rolę lidera, liderki nad swoim życiem, nad tym, co robicie. Nabieracie mocy, a wasze decyzje będą kształtowały rzeczywistość nie tylko waszą, ale też innych. Wniesiecie w końcu energię porządku, planowania, prawa. To może być moment, w którym ustalicie właśnie zasady działania w tej waszej przestrzeni. Stworzycie sobie regulaminy jakieś, nie wiem, grafiki. Podejmiecie jakieś decyzje prawne, jak i finansowe. Także na koniec tygodnia to do Was przychodzi. Przede wszystkim staniecie się takimi strażnikami nie tylko wizji, ale też ludzi, którzy Wam zaufali. Wasza siła nie będzie służyła dominacji, ale opiece. Opiece nad sobą, nad tym, co wy chcecie. Nie będziecie tłumić waszego ducha, ale go będziecie chronić i wspierać. Czyli ten tydzień to taka podróż pokazująca od poddania się właśnie losowi poprzez taką aktywną kreację, po ustanowienie porządku. Przechodzicie z roli ucznia, uczennicy do roli twórczej, do tworzenia rzeczywistości, a następnie do strażnika, takiego lidera. Super, świetne karty. Naprawdę przepiękne energie dla Was, bliźnięta. Napomknę również, że jeszcze tutaj karta wyroczni ostatnia mówi, że szczęście to jest wasze prawo urodzeniowe, bycie szczęśliwym. To, co myśleliście, że było jakieś, nie wiem, świetne dla was, no to nie. Bo to nie jest szczęście, bo takie szczęście, wiecie, fałszywe, karmicznie zrzucone na was. Mieliście zobaczyć, co fałszywe, co nie. Mieliście ustać w swojej mocy. Dopiero teraz będziecie szczęśliwi. Bo nadchodzi właśnie ten czas struktury, decyzji, odpowiedzialności.
Także jakiekolwiek działania, cokolwiek będziecie planowali na koniec tygodnia, to będą wymagały porządku, granic i konsekwencji. Dziękuję Wam, bliźnięta. Zapraszam Was ponownie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie przede wszystkim. Miło mi słyszeć od Was zwrotną jakąś informację. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie odpowiedzi, pytania. I w ogóle dziękuję Wam serdecznie, bliźniaki, bo Wy jesteście na topie wszystkich znaków zodiaku w tym miesiącu, jeżeli chodzi o oglądalność. Także dziękuję Wam serdecznie. Myślę, że w nagrodę powinnam coś dla Was nagrać ciekawego, więc komentujcie, na jaki temat chcielibyście, żebym może rozłożyła dla Was karty, znalazła jakiś przekaz. Co byście chcieli usłyszeć specjalnie dla Was, bliźnięta, w tym miesiącu. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Cześć!